Elo, elo, 3210. Dzisiaj Wam powiem o pomidorach, jak polepszyć smak w okresie lata. To mój oczywiście sposób. Od niedawna to opracowałem tą metodę. Nie jest to może super, ale bardzo wzmacnia smak. Po prostu na wieczór, jak mamy jutro na śniadanko sobie przygotować pomidory, to stosuję listwę LED, taką typową, akwarystyczną. Pokażę może 60-diodową. Nie jest to może jakaś nie wiadomo hiper, ale wszystko to działa. Zaraz Wam pokażę. Tutaj sobie stawiam. To jest na razie taka wersja tymczasowa. Pomidory, jak wiemy, to są owoce. U nas się przyjęło, że są to warzywa, ale tak naprawdę to mamy do czynienia z owocami. I jeżeli chcemy w okresie zimowym, żeby był lepszy smak, to stwierdzam, że najlepiej pomidory trzymać poza lodówką. Oczywiście mówimy tu o pomidorach w okresie zimowym, tak jak teraz, styczeń. W sumie to wiadomo, że chcemy mieć dobry smak i trudno to uzyskać. Zobaczcie, dzisiaj jest 25 stycznia. No, już parę dni minęło po nowym roku. Chcemy mieć świeże pomidorki, ale przede wszystkim pachnące. I ten efekt możecie uzyskać, uwierzcie mi, stosując doświetlania lampą LED. Wcześniej doświetlałem też świetlówką akwarystyczną. Dlaczego akwarystyczną? Dlatego, że nawet, wiecie, awokado idealnie smakuje. Po prostu roślina jest zrywana zielona i na czas transportu chodzi o to, że są przekazywane do dojrzewalni. W dojrzewalni nie daje się światła, bo one szybciej ulegają po prostu dojrzewaniu. A handlowcom i handlarzom zależy na tym, żeby roślina była jak najdłużej świeża, czyli jak najdłużej gotowa do konsumpcji. A mało kto dba o to, żeby nam to smakowało. Dlatego jak nie zadbasz sam, to nie będziesz mieć. Jak to u mnie w kuchni wygląda? Sobie tak tutaj kładę pomidorki i po kilku godzinach można je obracać. Oczywiście pracuję nad metodą już niedługo taką, że to będzie w jakiś sposób się obracać pomidorek. Ale uwierzcie mi, że smak pomidora jest o wiele lepszy niż ten, który się wyciąga z lodówki. Pachnie właśnie takim pomidorem świeżym letnim. I pamiętajcie, pomidora, jeżeli chcecie skonsumować bezpośrednio i nie zależy Wam na długim przechowywaniu, to lepiej jest kupić i od razu go naświetlać i wtedy zobaczycie, jaki jest smak. Ja tutaj sobie odłożyłem część pomidorów Poza oświetlaczem moim i stwierdzam, że smak jest dwukrotnie mocniejszy po naświetleniu taką lampą. Teraz jest pytanie, ile naświetlam taką lampą. Ja średnio naświetlam tak do 24 godzin. Temperatura w kuchni jest około 20 chyba 3-4 stopni. I nic się z nimi nie dzieje i uwierzcie, że smak jest perfekcyjny. Są takie pachnące. Po prostu dostają to, czego oczekują, to co mamy latem, czyli dużo promieni słonecznych. Oczywiście ja sobie zdaję sprawę, że LEDy to nie załatwiają tych przemian może, ale substancje smakowe, które wymagają światła, właśnie mają to i dzięki temu mamy coś takiego. Także stosujcie tego typu metodę. Możecie ją zastosować w celach po prostu takich typowo doświadczalnych. Naprawdę warto. Ja tu zastosowałem 60, 60 LEDów, 60 watów i to mi idealnie pasuje. Pozdrowienia serdeczności. Nie zapomnij suba kanału. Mówił do Was StarTV. Robimy po prostu taki eksperyment. Te LEDy nie grzeją się, także nie jest źle. Sorry, że taki trochę chaotyczny program dzisiaj taki filmik, ale jedno co Wam powiem, to działa. Mam w ogóle teraz też zamiar zrobić coś takiego, że z góry też będę przykrywał LEDy, żeby z dwóch stron było naświetlenie. Tego typu naświetlenie zapewnia Wam dobry smak. Jeśli chcecie wspaniałe pomidory, to róbcie to i na pewno zobaczycie, że przypomni się Wam smak wakacji. Teraz w ten zimowy okres, kiedy co prawda i tak zima nie jest ostra, ale pamiętajcie, każdy, kto lubi pomidory, to wie, że to wtedy jest coś smacznego. Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli chodzi o jakie pomidory stosujemy, stosujemy różne. Ja tutaj Wam zaraz jeszcze pokażę takie, które tutaj mam przygotowane na wiązce, na gałązce. One też będą zastosowane. Tutaj będzie lampa centralnie na to padać. I spróbuję jeszcze metodę zastosować z lampą typu kwoka, która ma promieniowanie podczerwone. Czyli dodatkowo będę je dogrzewał i wtedy zobaczymy, jak to się sprawdzi. Tutaj zastosowałem lampy LEDowe typu JYCL 4041. No to taka jest typowa 60 i 60 W poboru. To jest niby wodoodporne, to jest tak naprawdę odporne na zachlapania. W akwarium sprawdza się to dobrze.
I myślę, że warto tego typu próbę sobie zastosować, bo nie ukrywam, że cena pomidorów prawdopodobnie na terenie całej Unii Europejskiej obecnie jest taka uzależniona nie od smaku, tylko od wyglądu pomidora. A ja myślę, że powinniśmy kierować się smakiem i smak pomidora na przykład w sałatce greckiej to już możecie sami ocenić, ale nie ma to jak taki pomidor z chlebkiem typu cebulka. Cebulka może być szalotka, może być ta czerwona, pieprz do tego, masełko, chlebek. To jest wspaniałe jedzonko. Pozdrawiam oczywiście serdecznie. Chciałem powiedzieć, że w następnym filmie Wam pokażę już bardziej usprawnioną wersję tego doświetlania. I uwierzcie, że smak co najmniej dwukrotnie bardziej taki pomidor ma większy aromat. No i chyba w sumie o to chodzi. Myślę, że jest to na pewno dobra alternatywa dla restauracji, które serwują zdrowe żywności. Ja wiem, że teraz restauracje są zamknięte w tych ciężkich czasach, ale przecież za jakąś chwilę na nowo będzie wszystko otwarte i wtedy być może będzie już wspaniale, kiedy będziemy mogli się nasycić smakiem wspaniałych psianek, bo <laughs> pomidory to niestety też, jak to kiedyś ktoś powiedział, to psianka, ale psianka to nie znaczy nic złego, bo psianki to też przecież truskawki i wiele innych owoców, <laughs> nawet niektórzy mówią jagód. Ale ja po prostu kieruję się w życiu smakiem, w związku z tym starałem się już dawno usprawnić i ten film już kiedyś chciałem pokazać, a teraz jest chwila czasu, kiedy można to właśnie Wam zaprezentować. Także uwierzcie, doświetlenie pomidorów sprawia, że są one wspaniałe, smaczne i aromatyczne. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzisiaj 25 styczeń 2021 rok. Elo, elo 3210. Nie zapomnij suba kanału. Dzięki subskrypcji, jeśli wbijecie chociaż 5 lajków na tym filmie, to już będę zadowolony, bo te łapki to też powodują zwiększenie zasięgu, a u mnie jest wszystko eksperymentalnie, także robię to tylko w celach albo dla fanu, albo dlatego, żeby poprawić smak, zapach albo humor. Mówił do Was StarTV, pozdrawiam serdecznie. Siema! Widzicie, taki prosty przyrząd, a dużo, dużo może usprawnić, także te listwy diodowe nie tylko są LEDowe do akwarium, ale też możemy świetnie eksperymentować z pomidorami. Pozdrawiam, mówił do Was StarTV.